Tylko jedno naczynie, kilkanaście minut przygotowania i pycha obiad gotowy. Kawałki kurczaka doprawiamy z obu stron solą i świeżo zmielonym czarnym pieprzem. Posypujemy je przyprawą curry i miętolimy przez chwilę, by całe się pokryły przyprawami. Na patelni rozgrzewamy silnie olej. Wkładamy mięso i smażymy na średnim ogniu przez trzy cztery minuty z każdej strony, aż mocno się przyrumieni. Podczas smażenia przewracamy je kilka razy na drugą stronę. Powinny mocno się zarumienić, ale w środku mogą być jeszcze surowe. I o taki efekt nam właśnie chodzi. Usmażone mięso przekładamy na talerz. Na pozostałym po smażeniu tłuszczu podsmażamy przez minutę drobno posiekaną cebulę. Wsypujemy surowy ryż. Smażymy kilka dłuższych chwil, cały czas mieszając, aż ziarenka staną się szkliste. Wlewamy bulion, mieszamy. Dodajemy mrożoną marchewkę z groszkiem. Tak, znowu trzeba wszystko wymieszać. Dodajemy garść rodzynek. Jeśli za nimi nie przepadasz, możesz oczywiście je pominąć. Wszystko gotujemy na dużym ogniu przez minutę. Teraz dodajemy podsmażone kawałki kurczaka. Patelnię przykrywamy, ale tak niedokładnie, by para mogła swobodnie uchodzić i dusimy na małym ogniu przez piętnaście dwadzieścia minut, aż ryż będzie miękki. Gotowe danie posypujemy zielonymi listkami. Polecam kolendrę, ale może to być też natka pietruszki lub w ostateczności koperek. Ja oczywiście wybieram kolendrę. A Ty napisz w komentarzu, czy lubisz kolendrę, czy może jednak wolisz natkę pietruszki. Życzę smacznego. Łap uśmiechy. Grześ z mniam mniam kropka p l. Podoba Ci się ten przepis? Zostaw lajka i udostępnij, by mieć go zawsze pod ręką.